Znajdujemy się w historycznych podziemiach pawilonu pierwszego, pawilonu dzisiejszego A, które to podziemia do roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku pełniły funkcję oddziału i pododdziału dla więźniów politycznych. Ten oddział składał się z dwóch pododdziałów. Ten, który stoi za mnie, tam mieściły się karcery i izolatki za mną w tamtym pomieszczeniu. Teraz pójdziemy do pomieszczenia, w którym były w cudzysłowie normalne cele. I proszę Państwa, znajdujemy się właśnie w takiej samej celi, o której wcześniej wspominałem. To jest cela regulaminowo przeznaczona dla dwóch, trzech osób. Tutaj w okresie, o którym tutaj wspominamy, czyli okres drugiej wojny światowej i okres lat tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego, ta cela była tutaj, miała ścianę. Ona jest troszeczkę w późniejszym czasie przerobiona i poszerzona. Także tutaj można zobaczyć, to jest cela dla dwóch osadzonych. Przebywało tu w takiej celi mm, nawet do szesnastu do siedemnastu osób. Cela była wyposażona w dwie prycze drewniane, jeden stolik, dwa taborety. No i co? No i taborety były, łóżka były, ale regulamin przewi-, nie przewidywał, żeby w godzinach dziennych, y, można było usiąść czy położyć się spać. Trzeba było stać, nie wolno było kucać, nie wolno było prowadzić, e, rozmów głośnych, nie wolno było śpiewać. Cela taka nie była wyposażona, tak jak tutaj widzimy, w wentylację. W związku z powyższym latem przy dziesięciu do piętnastu osobach było duszno i tak samo zimą przy minus dwudziestu, minus trzydziestu, a zimy wtedy były troszeczkę inne niż dzisiaj. Jedną z kar była kara pozbawienia na czas zimy skarpet. W związku z powyższym chodziło się w drewniakach na boso.
gdzie załatwiono swoje potrzeby fizjologiczne. Każda cela, wtedy jeszcze Rawicz, więzienie w Rawiczu nie było skanalizowane, każda cela z prawej strony mm, posiadała tak zwane wiadro, pojemnik. W gwarze więzienie to się nazywa bomba. Bomba była raz dziennie opróżniana. Opróżniana była w trakcie apelu porannego. No i później cały dzień ta, ta grupa osób, która przebywała w takiej celi, załatwiała swoje potrzeby w to, w to miejsce. Tak jak już powiedziałem, nie można było siedzieć, nie można było nawet przykucnąć. Kary, jakie tutaj obowiązywały, no były różnego rodzaju. Były kary izolatki nawet za śpiewanie w okresie świąt kolęd. Było, były kary karceru, izolatki, odebrania paczki, odebrania możliwości spaceru za opowiadanie na przykład chociażby kawałów politycznych. Katalog kar był bardzo szeroki i oprócz regulaminowego, no jeszcze ogólne widzimisię osoby, która tutaj wchodziła.